Hamburg, dwudziesty siódmy listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jutro jest pierwsza niedziela Adwentu. Nie ma mszy, tylko dla wyszczepionych, ale w ogóle nie ma mszy trydenckiej. Bo ostatniego naszego kapłana zamknięto w jakimś hajmie. Nie mamy prawa się z nim spotykać. Wszystko było zaplanowane przez władców świata, a rządzili tu, rządzą stąd. Helmut Schmidt Haus, Die Zeit, w miejscu, gdzie była wielka katedra, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. W Hamburgu, mieście Maryi, gdzie pierwszy kościół założył Karol Wielki. W mieście dzisiaj pada, bo całe niebo pada. Dzisiaj ksiądz, nasz ksiądz Michał Woźnicki był w pielgrzymce do Tulec, gdzie kustoszem był ksiądz Józef Woźniak, urodzony siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Hamburgu. Wychowywał się w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie urodził się dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nasz ksiądz Michał Woźnicki. Jego pierwsza placówka jako kapłana wyświęconego w Poznaniu przez kardynała Hlonda było Owińska. Były klasztor cystersów założony przez wnuczkę świętej Jadwigi, matkę Przemysława drugiego. Owińska, gdzie jedenastego listopada w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zamordowano ponad tysiąc pacjentów. Potem przeszedł cały Dachau. Po wojnie w czterdziestym piątym roku został kapelanem i duszpasterzem w szpitalach i w obozach w Hamburgu. On sam wystawił ponad czterysta pomników. Kustoszem w Tulcach był od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Jest tam pochowany. W Tulcach, gdzie się urodził prezydent Bydgoszczy, wcześniej prezydent Poznania, Gniezna, Barciszewski. Zamordowany jedenastego lutego, jedenastego listopada w trzydziestym dziewiątym roku razem z synem Januszem. Wszyscy święci, Matko Boża, proszę Ciebie, święty papieżu Benedykcie piąty, wszyscy święci, prosimy Was, wspomóżcie nas, odkryjcie tę całą szajkę tych przestępców, którzy niszczą świat.